Pudłował. Chyba źle ułożył ciało do tego strzału.
Bastoni. Mkhitaryan. Thuram. Henrik Mkhitaryan. Odzyskują teraz piłkę. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Frenkie. Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela.
Przy piłce Lautaro Martinez. I to tyle z tej akcji. Lewandowski. Może być bardzo groźnie. No szczerze, to trochę zawstydzające pudło. Trzeba było nie szpanować i uderzać normalnie. Lautaro Martinez. Zagranie do Çalhanoğlu. Uwaga, będą prowadzić! I wychodzi z bramki, zgarnia tę piłkę. Brawo! Z piłką Pedri. Łatwo przyszło, łatwo poszło. I kolejna strata piłki. Teraz będzie szansa, kapitalne to zagranie. Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. No cóż, ktoś tu chciał się popisać, a wyszło jak wyszło. I mamy stratę Barcelony. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Podanie do Lautaro Martineza. Świetne, filtrujące podanie. Uwaga, może być ciekawie. To jest pudło! Niesamowite! W takich okolicznościach pudło.
To tylko pokazuje, jak dużą rolę w piłce odgrywa stres.
Thuram. I teraz mamy przechwyt. Z piłką Robert Lewandowski. Thuram. Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej.
No cóż, zawodnik chyba jednak będzie chciał zapomnieć jak najszybciej o tym strzale.
I co ja mam powiedzieć, Tomek? Blisko nie było, tak to ujmę. Ta drużyna powinna tutaj już prowadzić i to wysoko. Ile już było takich strzałów niecelnych? Nawet nie potrafię zliczyć. Nieskuteczność to jest ich główny problem. Na razie jest remis, ale jak tak dalej pójdzie, to przegrają mimo wyraźnej przewagi w ofensywie.
No cóż, nigdy nie mów nigdy. Może tym razem się uda. No i po ataku, dobra interwencja. Robert Lewandowski. Teraz naprawdę świetna piłka. Próbuje podcinką. Aj, no niestety, ta podcinka trochę za mocna i piłka przelatuje nad poprzeczką.
Ładna techniczna próba, Tomku, i myślę, że zabrakło tu przede wszystkim odrobiny szczęścia.
Przerzuca piłkę nad linią obrony. Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Okazja, jak marzenie! Znakomicie, świetna interwencja. Widzimy, jak ważne są koncentracja, refleks i skupienie. Barella. Benjamin Pavard. Zieliński. Co za popis umiejętności teraz. Ale był tu ktoś jeszcze, kto teraz przerywa skutecznie tę próbę ataku. Lewandowski. Frenkie. Źle Barcelona, tracą piłkę. Tylko minuta dodatkowego czasu. Niefortunnie, na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. Sędzia wskazuje rzut wolny dla Barcelony. I teraz Pedri. I koniec.
Koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa. Słychać gwizdek, zatem znowu zaczynamy. Przed nami druga część spotkania, no i cóż, wymaszmy z pamięci pierwszą połowę i niech obie drużyny pokażą po przerwie, że potrafią grać w piłkę.
Nigdy tak wielu nie oczekiwało tak niewiele od tak wielkiej drużyny. Trzymamy kciuki za futbol.
Uwaga! Może strzelać! I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali! Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
To mogła być bramka, ale strzał niezbyt kąśliwy, pewnie obroniony.
Znalezienie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie zawsze ułatwia skuteczną interwencję.
Pavard. Strata piłki, szkoda. Ale strzał zablokowany. No nie, przekombinowane zagranie. Prezent dla bramkarza. Podanie do Lautaro Martineza. Da im teraz remis. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Z rożnego w okolice jedenastki. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Piłkę ma Henrik Mkhitaryan. Dogrywa piłkę w pole karne. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Mamy bramkę! I znowu mamy remis. A to wiele zmienia w tym meczu.
Piłka nożna to przewrotna gra, a ta powtórka jest tego najlepszym przykładem. Oceniając Po przebiegu gry kto mógł przypuszczać, że to właśnie ta drużyna będzie zaraz cieszyć się ze zdobycia bramki.
Mamy remis. jeden do jednego. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Odważna teraz akcja Lamina Yamala. Okazja może być groźnie. Gol! Lewandowski! Przepięknie się złożył do tego woleja. Brawo, Robert! Lautaro Martinez. To może coś być? I Lewandowski! Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Coś nie wyszło przy wznowieniu. Już przejmują. Rzuca piłkę za obronę. No szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Nie ma gola. Co za interwencja.
Przy piłce Lautaro Martinez. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Jest za linią obrony, uwaga! Jakim cudem ta akcja nie skończyła się golem? Sam na sam z bramkarzem. Tu łatwiej było strzelić niż nie strzelić. A teraz będzie dobra okazja. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Z piłką Pedri. Mamy korzyść i Barcelona wciąż w ataku. Sędzia puszcza grę. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. I mamy teraz celne podanie. Lewandowski, będzie groźnie. No i trochę przysnęła obrona. Groźna strata, blisko własnej bramki. Henrik Mkhitaryan. Teraz zmiana posiadania piłki. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Piłkarze Barcelony to nie są minimaliści. Mają już jednobramkowe prowadzenie, ale na pewno poszukają teraz podwyższenia z rzutu rożnego. O, i to był książkowy odbiór piłki.
Entrará en el terreno de juego con el seis de Gris.
Hakan Çalhanoğlu. Piłka oddana rywalom.
Na stadionie olbrzymie emocje, na trybunach co chwila wybucha wrzawa. Wciąż utrzymują to prowadzenie, ale do końca jeszcze trochę zostało i nie wiemy, co tu się jeszcze wydarzy. Jedno jest pewne, to spotkanie zapamiętamy na długo.
Niezła próba górnego podania. Thuram. Faul, ale sędzia puszcza grę. Barcelona może kontynuować akcję. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Uwaga, czy teraz będzie okazja?
O, może być groźna akcja. Akcja przerwana. Odgwizdany spalony.
Próba uniknięcia spalonego nie wyszła, bo ten powrót z offside'u okazał się spóźniony, albo podanie poszło odrobinę za wcześnie.
Będzie ostateczny cios. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania.
Jules Koundé. Sędzia wskazuje rzut wolny dla Barcelony. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Niepewna była to interwencja. To może być groźne. Będzie kontra. Doskok do rywala i po akcji. Teraz będzie niebezpiecznie. Tak, proszę Państwa, kolejna bramka. Podwyższają i tak już wysokie prowadzenie. Aktualny wynik to cztery do jednego. Sędzia gwizdże po raz ostatni.